Siemanko, siemanko. Dzisiaj tak dla odmiany zrobimy sobie krótkie wypady weekendowe. Jest kolejna sobota. I co, pomyśleliśmy, dzisiaj w sumie moja żonka Katarzyna była w pracy.
Hej. Ja jestem już po pracy.
Była w pracy, więc do popołudnia, do 12:30, więc w sumie nie było za bardzo jak pojechać na jakiś camping. Ale to nic, dzisiaj sobie zrobimy takie krótkie, jednodniowe wypady. Pokażę wam troszkę inne miejsca, to są dosyć blisko naszego domu, jakąś maks godzinkę.
Cześć, myślę.
No i co? Jesteśmy dzisiaj akurat na St. Malo. To jest troszeczkę na południe od nas, bliżej do Stanów. Jest tu taki w sumie fajna plażyczka, bardzo taki kompleks rodzinny. No, pokażemy wam, jak to wygląda. Proszę bardzo, dzisiaj dla odmiany zapakowaliśmy tylko tyle. Nasz dry bag zapakowany w jakieś przekąski, do leżenia, kocyk, ciuchy na zmianę, trochę napojów. I oczywiście najważniejsze, po podróży, żeby nie jeździć w butach, po czasie ogarnąć i mieć super japony. Proszę. Jeden Japon
Japon.
i drugi Japon.
Tak samo mówisz Japon, Japon. Tak samo mówiłeś płat.
No i taka tam plażyczka fajna. Głośno jest, bo jest dużo dzieciaków. Ogólnie takie kąpielisko z placem zabaw, dużo rodzin. Sporo ludzi, no ale to tak, jak mówię, godzinkę od miasta to jak najbardziej. Są tu też ciekawe trasy rowerowe, jest też tam troszeczkę dalej tak zwane Lazy River, gdzie się można zwodować z jakimś fajnym pontonikiem albo kółkiem, no i można sobie płynąć z prądem rzeki. Jest jeszcze taka ciekawostka tutaj z St. Malo, jest kapliczka w skale. Nie wiem, czy nam się dzisiaj uda ją zobaczyć, ale na pewno jak nie dzisiaj, to innym razem. No i są też ścieżki spacerowe, można zrobić piknik. Generalnie jest bardzo fajna, ciekawa miejscówka.
Mój mąż taki mądry.
Weź sobie takiego wąsa.
Nie zrobię zobaczyć.
To jest prawdziwy Piłsudski. Zróbmy ten. Takim wąsem prawdziwym, a nie jakimś takim.
Jesteś pod słońce, nie widać. Musimy zmienić nos. Ja się trochę boję tych ruskich. Wciągnij brzuch.
No i tak sobie już leżymy na tej plażyczce. Wysmarowani. Muszę powiedzieć, że wczoraj było bardzo gorąco. Gdzieś koło wieczora, 6, 7 zrobiło się 37 stopni. Dzisiaj jest 30, pewnie 5 może. Bardzo gorąco. Mówili tak, o jedziesz do Kanady, to tam tylko śnieg jest i w ogóle i zimno i pada. A to nie jest prawda. No też wiadomo, zależy która prowincja, ale akurat u nas w Manitobie jest długa zima, dosyć mroźna, bardzo mroźna, jest dosyć dużo śniegu. Natomiast też jest bardzo fajne i krótkie, ale bardzo ciepłe i intensywne lato. Akurat w tym roku nie ma co narzekać, bo zaczęły się bardzo ciepłe dni i upały już od końcówki maja i tak praktycznie do tej pory, a już jest końcówka lipca. No wiadomo, że już będzie coraz chłodniej, ale jak widać wczoraj i dzisiaj słoneczko i pogoda petarda, także nic, tylko się opalać. Jednak zdecydowaliśmy się, że pojedziemy do domu, bo musimy odwiedzić znajomych później. I w sumie stwierdziliśmy, że zrobimy całkiem osobny filmik na temat St. Malo, bo to jest całkiem fajne miejsce, jest tutaj kilka fajnych punktów, ale musimy sobie wziąć rowery. A dzisiaj byliśmy ograniczeni czasowo, więc taki krótki wypadzik na plażę. No i co? I następnym razem zrobimy super odcinek jeden tylko stricte o St. Malo. Malo, przepraszam, St. Malo Provincial Park.
Tak jest, tak zrobimy. Zrobimy sobie tutaj przejażdżkę rowerową i pokażemy wam najlepsze miejsca, które są tutaj.
Siemanko, siemanko. Dzisiaj niedziela, dzień następny. Tym razem pojechaliśmy do Pinawy. Pinawa jest małą miejscowością troszeczkę na północny wschód. A jakaś godzinka z haczkiem od naszego miejsca zamieszkania Winnipeg. Bardzo fajne miejsce. Takie w sumie zakole, troszeczkę rozlewisko. Jest rzeka, jakieś jeziorka. No i co? I dzisiaj będziemy się troszkę opalać i łowić rybki. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Dziewczyny się opalają na plaży. Plaża jest troszeczkę wcześniej, to wam potem pokażę, jak ona wygląda. Ja się przyszedłem troszeczkę kawałeczek na taki wystający cypel, żeby sobie porzucać wędką. No i zobaczymy, jak to będzie. Na razie jakieś muchy gryzą. Przygotuję sobie wędkę i porzucamy. Zobaczymy, jak to będzie. Trochę wieje. No, miejmy nadzieję, że nie będzie tragedii. Nie biera. Ani pół ryby. Nie biera. Nic. Pinawa jak najbardziej tak, polecam. Bardzo fajne miejsce rekreacyjne, żeby się zabrać nawet z rodziną, zrobić sobie piknik z dzieciakami na plażę. Są tam przy plaży, to potem pokażę, są fajne miejsca też właśnie. Są takie altany niezabudowane, są stoliczki, gdzie sobie można spokojnie siąść, coś zjeść, zrobić grilla. No i co, dzieciaki mają też jakiś mini plac zabaw, jest tam też kort tenisowy, basen, to jest chyba ekstra płatne, podejrzewam. No tak to można przyjechać też z kajaczkiem, z łódeczką, zwodować się i super odpoczywać na rzeczce. Jest też Lazy River, troszeczkę dalej, więc można przyjechać z oponką albo jakimś takim dmuchanym czymś, czym się można usiadowić. No i puścić się z nurtem rzeki na jakieś 2-3 godzinki od miejsca początkowego do parkingu, który jest oddalony trochę dalej. No i tak sobie można tutaj elegancko spędzać miło czas.
Siemanko, siemanko. Witamy Was w parku prowincjonalnym Pinawy. Bardzo mały. Jest tutaj bardzo fajna opuszczona już zapora i elektrownia. I to, zapraszam Was na fajny tour. A teraz ciekawostka. Jesteśmy na opuszczonej już dawnej tamie i elektrowni w Pinawie. Chyba została ta tama elektrownia otwarta w latach 1900 albo 1800 któryś, zaraz przed 1900 i została zamknięta w 1951 roku bodajże. No, zaraz wam pokażemy jej ruiny. I jeszcze taka druga ciekawostka. Tutaj też chyba 10 lat potem, czyli w latach 60. zbudowali jakieś centrum do badań, nie wiadomo do końca, atomowych, w sensie elektrownia atomowa lub jakieś takiego rzeczy do badań rozszczepu atomów. I podobno był to jakiś wypadek i wycieki, ale to nie jest potwierdzone oficjalnie nigdzie. Można takie znaleźć informacje w internecie, że było coś, był jakiś wypadek. No i jakieś tam radioaktywne skażenie się tutaj zrobiło, ale chyba nie aż na taką wielką skalę. Jakby na to nie patrzeć, to jest to kawał historii dla Manitoby i dla Kanady, jeżeli chodzi o hydro, czyli ekologiczną energię robioną z wody. No, Manitoba generalnie, jak się nie mylę, to jest około 100% albo prawie 100% energii elektrycznej robionej właśnie z zasobów naturalnych, z wody. No i stąd właśnie takie ciekawe miejsce jak to. Jest to co prawda już opuszczone miejsce, ale jest bardzo dużo elektrowni wodnych właśnie budowanych na tych przesmykach i kanałach. To jest jedno z nich, tylko to już opuszczone, jak mówiłem wcześniej, w latach 50.
Pomyśleć sobie, że prawdopodobnie przez te tutaj włazy przelewała się normalnie tutaj wszędzie woda. Kiedyś. Tak mi się wydaje. Nie jestem tego pewny, ale tak mi się wydaje. A teraz właśnie dzisiaj zostało z tego pewna ruina, jakaś pamiątka. No i obiekt do zwiedzania i bardzo ładnie się tutaj wszystko fajnie odsłoniło, więc można sobie zobaczyć i podziwiać. Tutaj musiały być prawdopodobnie turbiny w tych dziurach, które generowały właśnie prąd. Tak mi się wydaje, że to będzie ta główna część elektrowni, gdzie się przelewała woda generująca prąd.